Pniemy się w górę. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Pergamonie, gdzie udoskonalono metody produkcji pergaminu, co uczyniło miasto ważnym ośrodkiem produkcji. I pergamin właśnie wyparł papirus. W średniowieczu pergamin był głównym materiałem pisarskim zarówno w Europie, jak i na Bliskim Wschodzie.
Przyjadę, to pójdę do niego zobaczyć, co tam się dzieje. I rehabilitacja. A ja wiem.
Tutaj w Pergamonie powstało również boskie sanatorium. Przyczyną tego miejsca była świątynia Asklepiosa, boga sztuki lekarskiej. Sanktuaria Asklepiosa pełniły rolę dzisiejszych sanatoriów i chorzy przebywali tu na własny koszt, pokrywając również opłaty związane często z długim pobytem. My mamy takie nadajniczki od rezydenta i słuchawkę. Słyszymy się, jak opowiada historię tutaj miast. Do ten.
Nie mam, bo gdybym miała w co nalać, to bym dała jej wody.
Ale gdzie można to dać? W co?
Właśnie nie ma w co.
Kotkowi się pić chce.
Nie ma w co, bo bym dała.
Tu jest pełno kotów i psów.
Biedny nie ma.
Idziemy w kolejkę i schodzimy na dół. A tu jest jeszcze raz widok.
I skończyło się tym, że blokadę musieli mi dać w szamie.
Już jest kolejka. Jak wiecie, zobaczymy.
Są oleandry, te piękne drzewka. One są bardzo trujące, nie wolno ich nawet dotykać, a po zjedzeniu listka można umrzeć. Także nie dotykamy, no, no. A tutaj już starożytne ruiny Troi, odkryte przez Heinricha Schliemanna. Jest to niemiecki archeolog, który jako kilkuletni chłopiec marzył o tym, <clears throat> że pewnego dnia odkryje miejsce położenia tego słynnego starożytnego miasta i spełnił to marzenie w latach 1871 do 1894. Łaźnia rzymska. Łaźnia rzymska.
Pieski małe.
Hej, nie śpij. Teraz jedziemy zwiedzić konia trojańskiego, zobaczyć. Kupiłam sobie widokówkę. Koń na biegunach, koń trojański.
This one, this one, one, and this one.
Telefona göz kulak olur musun usta?
Tureckie słodycze.